Gdy Jezus i uczniowie Jego przeprawiali się, przepłynęli do ziemi Genezaret i przybyli do brzegu. Skoro wysiedli z łodzi, zaraz go rozpoznano. Ludzie biegali po całej owej okolicy i zaczęli znosić na noszach chorych tam, gdzie, jak słyszeli, przebywa. I gdziekolwiek wchodził do wsi, do miast czy do osad, kładli chorych na otwartych miejscach i prosili go, żeby ci choć frędzli jego płaszcza mogli się dotknąć. A wszyscy, którzy się go dotknęli, odzyskiwali zdrowie. Oto słowo Pańskie. Chciałbym dzisiaj w duchu tej Ewangelii powiedzieć o dwóch rzeczach. O entuzjazmie i o dotyku. Entuzjazm dla mnie o godzinie siódmej piętnaście będzie będę o nim mówił. Mam nadzieję też, że Pan Bóg porwie moje serce, co nie będzie proste, ale próbujemy. Jezus w tej Ewangelii przeszedł, przepłynął z apostołami do ziemi Genezaret, a więc do ziemi, która nie była ziemią ludzi, chyba innowierców, była takich plemion różnych, gdzie tam Żydzi byli mniej więcej wszędzie, ale ten teren nie był terenem żydowskim. To nie był taki teren, gdzie byli ludzie bogobojni. To był, to był teren, gdzie był wieprz, świnie, o których jak był uwolniony legion, a Żydzi nie jedli świń. Był taki teren. I, i co się dzieje na takim terenie? Bo to jest o tyle ważne, że to jest środowisko zupełnie inne niż nasze. Zupełnie inne. Czyli my jesteśmy tutaj w gronie konsekrowanych. Nie ma tu osoby niekonsekrowanej wśród nas. W gronie osób, które oddały życie Panu Jezusowi, które Go rozpoznały, które Go kochają. A my mówimy o tym, gdzie Jezus poszedł do ludzi, którzy jakoś nie traktowali Pisma Świętego i tego wszystkiego jak tak, tak poważnie, tylko może interesownie, może, może tyle o ile. I tam, gdzie Jezus poszedł właśnie do tamtych ludzi, był tak wielki, wielki entuzjazm, jak rozpoznali, że to Jezus, że to Mesjasz, że to ten, który ma przyjść i zbawić świat, przychodzi i jest pośród nas. Że w tym entuzjazmie byli takimi ewangelizatorami, że rozpowiadają na prawo i lewo, a ludzie słuchają ich głosu.
Dzielą się tym, w kogo uwierzyli. I rozpoznają ludzie, że znoszą chorych, przychodzą na spotkanie. Ci, którzy się źle mają, którzy potrzebują, przyprowadzają do Jezusa. Są na tyle przekonywujący, że tak się dzieje. I entuzjazm, entuzjazm człowieka wierzącego jest dziś największym brakiem, który mamy jako ludzie konsekrowani. Nawet można odnieść wrażenie, że jesteśmy tępieni z entuzjazmu. Że jak się entuzjazm pojawia, to wysyła się taką osobę na jakąś szkołę uczuć, żeby sobie z tym entuzjazmem umiała poradzić, bo przecież tak nie można. Entuzjazm, który sprawia, że ludzie patrząc na nas, chcą przyjść. Entuzjazm w mówieniu, w spojrzeniu, w reakcji. Ten entuzjazm czasami, czasami widać, jak się nawraca ktoś z narkotyków, jak ktoś się nawraca z prostytucji. Jak ktoś potem mówi w świadectwie rodziny, rodziny katolickiej, ale nie chodziłem do kościoła, byłem zupełnie daleko. To zupełnie daleko to najczęściej oznacza zmiany partnerów, związki różne. Zupełnie daleko alkohol. Mówią to albo nie mówią, ale byłem gdzieś zupełnie gdzieś poza. I spotkałem Jezusa żywego, który wszystko zmienił. I ten entuzjazm w tym, jak opowiadają w głosie, we łzach. My jak opowiadamy o Panu Jezusie, przecież nie płaczemy, nie wzruszamy się. Jak opowiadamy o naszych ślubach, to czasem może się trochę uśmiechniemy. Ale nie wiadomo, czy z powodu ślubów, że wtedy, czy z tego, że jeszcze wtedy byliśmy młodzi i to były jakieś inne czasy. Ewangelia jest dzisiaj dla nas konsekrowanych jak, jakimś wyrzutem sumienia. Pytaniem, jak to jest z Twoją miłością? Jak to jest z Twoim Mesjaszem, z Twoim Królem? Jak król przychodzi, to człowiek się cieszy. A jak przychodzi król teoretyczny, to ta radość jest taka, no taka, jaka jest. No. Cieszę się w sercu. Na takiej zasadzie. Natomiast w momencie, kiedy przychodzi ktoś ważny, nie da się tego ukryć. No. Nie da się ukryć. Jakby tutaj, nie wiem, czy macie czasami odwiedziny, na pewno macie arcybiskupa. No. Pomijam, że Mesjasza, tylko arcybiskup przyjeżdża, to co się dzieje w domu? Wiecie, co się dzieje. Wiecie, jak każda ma nagle się czymś zająć i jest jakieś, jest jakiś entuzjazm z tego powodu, by papież miał przyjechać. Możecie sobie wyobrazić, co by się działo w tym domu.
Jakby były, można powiedzieć, odśnieżane, nieodśnieżone, lekko tam zapłyki jakieś, ale jakby to było sprzątane, jakby, no po prostu co by się działo. I wszystko byłoby z entuzjazmem. Tymczasem król przychodzi, który jest i, i gdzieś entuzjazm jest w nas gaszony przez różne rzeczy. I przez strukturę, i przez inne siostry, innych braci. Bo to nie chodzi o służebniczki, to jest gdzieś nasza choroba dzisiaj, konsekrowanych w ogóle. Gasić entuzjazm. Entuzjazm nazywać nieuporządkowaniem, chorobą albo jakąś trudnością, którą masz i potrzeba po prostu coś tam popracować. Oczywiście nie mówię o sytuacjach chorobowych, to jest co innego i rzeczywiście są sytuacje, gdzie coś trzeba uporządkować. Ale ja mówię o entuzjazmie z powodu króla, z powodu Mesjasza. O entuzjazmie, który jest ewangeliczny, ewangelizujący, który sprawia, że ludzie, widząc tę twarz, są pociągani do Chrystusa. Słysząc tę osobę, jak mówi, są porywani do Chrystusa. I wtedy taka osoba może usłyszeć od współsióstr: koncentrujesz na sobie. To jest, to jesteśmy my dzisiaj. To jest wyrzut Ewangelii do nas. Wiadomo, że jak ktoś pełen entuzjazmu, bo doświadczył uzdrowienia, bo doświadczył spowiedzi, że się stało wszystko nowe, no to wiadomo, że mówi o sobie. I tak się też tam działo, ale przyprowadzali kolejnych do Jezusa. Do Jezusa. To jest jedno, a drugie to jest dotyk. Dotyk, który, z którym też mamy problem. To są, to są ciekawe sytuacje, że te ewangeliczne rzeczy gdzieś zostały zapomniane, a, a nawet się ich boimy. Bo boimy się entuzjazmu i boimy się dotyku. Pan Jezus tak robił, że dotykał i uzdrawiał. Uzdrawiał przez dotyk. Były wyjątki. Ale zasadniczo tak to ludzie rozpoznawali, że Jezus dotyka i dzieją się cuda. Do tej pory był Bóg, którego nie można było dotknąć. To jest Bóg Starego Testamentu, czyli przed wcieleniem. Przed wcieleniem Boga nie można było dotknąć. Budowano mury, budowano granice, granice nieprzekraczalne, niezbliżalne do Boga. Ale od czasu, kiedy Bóg stał się człowiekiem, kiedy nastąpiło wcielenie, kiedy anioł Gabriel przychodzi do Maryi I w Maryi Jezus się począł, a później malutki, brany przez Józefa, przez pasterzy, przez mędrców innej wiary, brany w ręce i bawili się z nim, i dotykali, i uczyli go chodzić. Czyli całe doświadczenie i później też byli z Jezusem uczniowie, kiedy Jezusa można dotknąć, kiedy Bóg stał się dotykalny, po to stał się człowiekiem dla nas, aby był blisko, aby nas zbawić, aby był blisko, żeby ta bliskość była dotykalną bliskością. I od tego czasu, to, co widzimy w Ewangelii, przychodzi do miejsca, gdzie są ludzie nie z narodu. A co jest w narodzie? Są różne przepisy w narodzie wybranym o niemożliwości dotykania, bo będziesz nieczysty, jak nie jesteś z narodu. I oni to znają dokładnie. My się nie dotykamy, my nie rozmawiamy. Jesteście z narodu, nam nie wolno z wami rozmawiać. Nam nie wolno was dotykać. <clears throat> A jeszcze oprócz tego w różnych chorobach, które też ograniczały dotyk, nawet wewnątrz narodu. Teraz jak to zrobić? I zobaczcie, że w tej Ewangelii, nie tylko w tej, bo to się w innych miejscach też z kobietą cierpiącą na krwotok, że choć frędzli jego szaty chcieli się dotknąć, żeby nie ściągnąć nieczystości na Pana Jezusa, żeby go nie, Jego nie czynić, nie uczynić nieczystym. Ale, ale to pragnienie konieczny jest dotyk. Ja chcę się, Panie, Ciebie dotknąć. Jak nie mogę tak, to chociaż, to chociaż frędzli Jego szaty. Jak w Łodzi byłem, zakładałem wspólnotę małżeństw niesakramentalnych i, i byłem cały czas ich duszpasterzem, to tam było to poszukiwanie frędzli Jego szaty. Cały czas. Jak się Go dotknąć, skoro nie możemy. I to, to szukanie, oczywiście gdzieś z różnych stron słyszałem, że to wymysły, że to oszukiwanie siebie, ich, ale że jakieś bezsensowne tam namiastki. A dla niej było tak ważne, żeby przyjść po Bóg, stanąć w kolejce do komunii, dorosły człowiek, mężczyzna, zasłoniętymi ustami jak dziecko i że otrzymuje błogosławieństwo. Dotyk tyle. Dotyk, który przemienia i który sprawia, że płacze, a potem przychodzi człowiek wierzący, konsekrowany czy inny i nie płacze, tylko przychodzi, przychodzi i bierze.
Nie porównuję, bo to nie chodzi o frędzle. Chodzi o frędzle, że ci niewierzący, ci daleko od Boga mieli to pragnienie. A my, my dzisiaj zrobiliśmy, że się pytamy, przecież nie można dotykać, przecież nie można tak, nie można tu, tu nie można podchodzić, tu nie możesz stać. Cały czas jako wierzący, żeby ograniczać ten dotyk Pana Jezusa, dotyk uzdrawiający. Dotyk uzdrawiający. Pan Bóg dotyka przez dotyk i pragnienie w nas dotyku, dotyku. My dzisiaj rozmawiamy, czy siostra może dotykać Pana Jezusa, czy nie może. Czy może je dawać Go w taki sposób. To w ogóle jest inny, inna przestrzeń pytań. To są jest nawet pytania, których Żydzi nie mieli. A chcę, chcę wam pokazać, bo też przecież jestem, jestem w tym, czym w konsekracji i, i jak się oddaliliśmy od Pana, jak się oddaliliśmy od czegoś, co sprawia, że wiara się rozprzestrzenia. Od, te, od tego, że Jezus dotyka, od tego, że mamy entuzjazm serca, że On jest wyznacznikiem tego, że się przyprowadza innych do Jezusa. To, to czyni wiarę, że się rozprzestrzenia, że Duch przez nas w ten sposób działa. Wiara się rodzi z głoszenia, żeby głosić komuś, kto jest poza Kościołem, czyli poza amboną. Głosimy tutaj, w ambonie, ale poza amboną potrzebny jest entuzjazm. Potrzebne jest to, co to porwanie przez Boga, które pociąga, które sprawia, że, że ktoś przychodzi. No i dotyk, przez który Jezus uzdrawia. A jak nie mogę dotknąć, to są pomysły, jak dotknąć. Ale pomysły, jak dotknąć. A my mamy pomysły, jak nie dotykać. To są nasze pomysły. Żeby być dalej, żeby właśnie nie dotykać. I pytania, które rozwijamy, są pytaniami o niedotykanie. Komu nie wolno, dlaczego nie wolno, dlatego, dlaczego tym już nie wolno, tym jeszcze nie wolno. I, i to rozwijamy, a nie w jaki sposób podejść i dotknąć. Jak, pamiętam, jak mnie to tak zabolało jako księdza, jak czytałem o księdzu Dolindo. Ksiądz Dolindo, Dolindo Ruotolo powiedział, już jako ksiądz, że jak byłem przygotowywany do pierwszej komunii, to umiałem wszystko. Uczyli mnie wszystkiego, wszystkich modlitw, tylko nie, nie nauczyli mnie jednego. Jak kochać Jezusa.
I to jest gdzieś, i my w tym jesteśmy. Ja też w tym jestem. Bo nawet jak o tym mówię, to później dochodzi do sakramentów, dochodzi do spotkania tych ludzi gdzieś z pogranicza i, i, i ile trzeba walki, przełamań, żeby nie posłuchać tego, że nauczę wszystkiego oprócz kochania Jezusa. A ewentualnie będzie pytanie, dobrze, to nauczę też kochania Jezusa, ale w jakiej kolejności? Najpierw to wszystko, co trzeba, a potem jak starczy czasu? Czy odwrotnie? Nauczyć kochania Jezusa, jak ktoś pokocha i starczy czasu, to może też i dekalogu. No nie, to już jest, przegiąłem teraz, co powiedziałem, prawda? To jest, ja sam widzę po sobie, jak to mówię, jaką, jak jestem skonstruowany, że, że to kochanie Jezusa u księdza drugiego, u siostry, u, jest gdzieś na dalszym planie. W naszym myśleniu jest na dalszym planie. Dotyk Jezusa jest na dalszym planie. Entuzjazm, lepiej, żeby go nie było. Dotyku zresztą też nie. Niech ta Ewangelia, która się dzieje na ziemi Genezaret, na ziemi pogańskiej, nie w Starej Wsi, nie w tym domu. To nie jest Ewangelia z tego domu. To jest Ewangelia z ziemi pogańskiej. Nie wiem, co myślicie, jak tutaj macie myśli o ziemi pogańskiej, o Szczecinie, a może o jakimś jeszcze innym miejscu. O Łodzi, też tak mówią w Polsce. To ta ziemia pogańska i tam się dzieją takie rzeczy, które nas uczą, które mają nas konsekrowanych, nas, Kościół, czegoś nauczyć. Entuzjazm i dotyk to te dwa tematy, które, które chciałem poruszyć.